Rozmowa o 9:00.
A gościem rozmowy o 9:00 jest Sebastian Ciemnoczołowski, wicemarszałek województwa lubuskiego. Dzień dobry, panie marszałku.
Witam serdecznie, dzień dobry Państwu.
O lotnisku chciałem dzisiaj z panem porozmawiać, bo przedsiębiorstwo Polskie Porty Lotnicze poinformowało o kolejnych wynikach tego lotniska. W marcu tego roku skorzystało z niego 4,5 tysiąca pasażerów, w całym kwartale 12 tysięcy. Tak dla porównania 4,5 tysiąca odprawionych osób to wynik portu w całym pierwszym kwartale 2019 roku, a więc mamy wzrost. Według danych Urzędu Lotnictwa Cywilnego ten ruch pasażerski na przestrzeni 2022 i 2023 roku wzrósł o blisko 30%.
Mhm.
To ja chciałem zapytać, czy ta zwiększona popularność tego naszego lotniska w Zielonej Górze Babimoście wynika między innymi z trwających remontów na kolei, które sprawiają, że jednak ci pasażerowie mają utrudnioną opcję dostania się głównie do Warszawy, bo tutaj przecież mówimy też o lotach do Warszawy faktycznie.
Może tak nie do końca, dlatego że nie można się porównywać z centralnym warszawskim lotniskiem. Ono ma inne zadania, inne funkcje. Natomiast rzeczywiście port w Babimoście stał się takim dobrym zapleczem raczej dla tych lotnisk bardziej regionalnych, ale jednak aglomeracyjnych, czyli to mówimy głównie Poznań i Wrocław. Wiemy, w jakich trudnych sytuacjach tam te lotniska funkcjonują, bo one są często zlokalizowane bardzo blisko centrów miast wręcz. Płacą już dzisiaj ogromne kary właśnie za przełamywanie pewnych dopuszczalnych wskaźników, na przykład wskaźników hałasu, a za chwilę te porty w ogóle będą miały kłopot i kto wie, jaka jest ich przyszłość. I tu jest duża nadzieja na rozwój portu w Babimoście i jakby cały sens jego wieloletniego utrzymywania nabiera innego wymiaru. Okazuje się, że to była bardzo dobra decyzja, chociaż ryzykowna i była bardzo mocno krytykowana, że no to co to wszyscy zwariowaliście, bo przekazujecie ogromne pieniądze na kilka lotów do Warszawy. A dzisiaj oprócz tych kilku lotów do Warszawy są otwierane nowe kierunki. Te wskaźniki, które pan tutaj przytoczył, one cieszą, ale one są też dostrzegalne na zachodzie. Ta dynamika, okej, w liczbach bezwzględnych dalej nie powala, ale pamiętajmy o tym, że to jest niewielki port lotniczy i to jest niewielkie województwo, ale cieszy się coraz większym zainteresowaniem, a co najważniejsze, ma ogromne szanse rozwojowe i ogromny potencjał, między innymi wynikający z tego, co mówiłem wcześniej, ale także z innych planów, także planów militarnych, ale także planów rozwojowych, infrastrukturalnych w obszarze cywilnego lotnictwa.
No właśnie, bo to lotnisko ma być też wykorzystywane do celów obronnych, ale skupmy się na tym lotnictwie cywilnym. Te dane mówią też o tym, że w ubiegłym roku w porcie lotniczym odprawiono niemal 54 tysiące pasażerów. Plan na ten rok to 70 tysięcy pasażerów, a w ogóle w długoletniej perspektywie to 150 tysięcy pasażerów rocznie. Czy to jest plan, który mają zrealizować loty czarterowe między innymi?
Mhm. To są prognozy, jak w każdych prognozach, także prognozach pogody, one się zmieniają. Na szczęście te prognozy zmieniały się in plus, czyli przeważnie te zakładane wskaźniki były wyższe.
Tak, to są w dużej mierze loty czarterowe, no bo siłą rzeczy muszą być takie, dlatego że tym lotniskiem głównie interesują się firmy low-costowe, czyli te, dla których po prostu koszty są istotne, a dzięki temu ten przelot dla ostatecznego pasażera jest tani. Stąd zainteresowanie tym lotniskiem biur podróży, ale tego typu firm. I w tym kierunku dalej będziemy pewnie szli, bo mamy dosyć niskie koszty funkcjonowania tego lotniska poza aglomeracjami, jak mówiłem, ale także z dobrymi drogami dojazdu, bo to jest droga S3, to jest autostrada A2, a dalej już niedługo będziemy realizować wojewódzką inwestycję, czyli budowę jakby osobnego pasa dojazdowego z obwodnicą miejscowości, wszystkich miejscowości po drodze do samego lotniska. I dzisiaj do trasy S3 już prawie dojeżdżamy bezkolizyjnie, oczywiście do pewnego momentu, a zaraz będziemy w ogóle dojeżdżać bezkolizyjnie.
Cały rok loty do Warszawy, wakacyjnie teraz wystartowały te loty do Turcji, Tunezji, Albanii, Egiptu.
Tak jest.
Pytanie, czy państwo macie jakiś plan na to, co w przyszłym roku albo w każdym kolejnym będzie tym lotem czarterowym? Czy to jest jakoś badane? Na jakiej zasadzie wybieracie te miejscowości? Bo Kraków i Gdańsk w zeszłym roku chyba jednak pokazały, że ten kierunek nie cieszył się zbytnim zainteresowaniem.
Nie, no to jednak są te loty turystyczne, one się cieszą największym zainteresowaniem, a nie do końca my nawet chcielibyśmy chyba wskazywać miejsca docelowe, dlatego że one to powinien rynek o tym decydować, a więc między innymi zainteresowanie przewoźników i biur podróży, bo oni mają najlepszą diagnozę, gdzie obecnie jest trend, gdzie Polacy chcą lecieć na wakacje i gdzie to się to najbardziej opłaca. A my jesteśmy po prostu gotowi oddać nasze zasoby infrastrukturalne, żeby te loty realizować, więc to się zmienia na pewno.
24 miliony tyle w minionym roku Lubuski Urząd Wojewódzki, Urząd Marszałkowski dopłacał do tego lotniska. Jakie są plany na ten rok i czy to w jakikolwiek sposób przekłada się faktycznie na promocję regionu, bo taki jest cel tego dofinansowania, promocja regionu lubuskiego, ale też Zielonej Góry.
No na pewno jest to ogromna promocja regionu, bo jeżeli te wszystkie wskaźniki, o których dzisiaj mówimy, one rosną i mamy coraz więcej turystów i pasażerów spoza województwa lubuskiego, no to jest, no to ma swój ekwiwalent tak zwany marketingowy bezwzględnie. Co do kwot i nie tylko w województwie lubuskim, no bo przecież ten samolot ląduje poza naszym regionem. Ten koszt myślę, że w latach następnych będzie oczywiście korygowany in plus, nie jakoś drastycznie, ale jeżeli powiodą się te wszystkie przedsięwzięcia, czy budowa nowego terminalu i te inwestycje militarne, o których mówiliśmy, no to wtedy pewnie i te środki finansowe kierowane w tym obszarze dalej będą większe, dlatego że port będzie się rozwijał.
No właśnie, wspomniał pan o tym nowym porcie, nowym terminalu, który w 2020 roku już widzieliśmy jego taką wstępną koncepcję. Pytanie, na jakim etapie jest w ogóle koncepcja budowlana tego terminala, bo tam ma powstać 900 dodatkowych miejsc parkingowych, zdaje się.
Ten terminal ma też i modernizacja płyty, na którą chyba już została podpisana umowa, ma sprawić, że tam naraz będą mogły stać dwa samoloty.
Tak. Mhm.
To na jakim etapie tej budowy tego terminala jesteśmy?
No, to miejsce w ogóle ma ogromny potencjał rozwojowy, bo na szczęście, tak jak inne lotniska, ono nie jest zagospodarowane i tam jest dużo wolnej przestrzeni. Już w tej chwili ten parking, który i tak został przecież powiększony, zupełnie nie wystarcza. W sobotę odbył się pierwszy lot do Albanii. Ten parking był zapełniony, tam było 200 pasażerów, więc te 900 miejsc jest, wydaje się, dużą ilością, ale jeżeli bierzemy pod uwagę pewien horyzont czasowy, na przykład dekadę, to myślę, że już trzeba myśleć o kolejnym rozwoju. Rzeczywiście do końca roku ma powstać już projekt terminala, nad tym pracują w tej chwili architekci i w następnych latach ma być realizowany. To jest koszt około 100 milionów złotych, a więc niemałe.
Skąd na to środki?
To myślę, że to musi być miks pewnych środków. To będą środki oczywiście województwa lubuskiego, to będą środki zewnętrzne. Będziemy namawiać miasto Zielona Góra, bo port nazywa się Port Zielona Góra, do tego, żeby rozważyli konieczność, czy może szansę partycypacji w tym przedsięwzięciu, dlatego że to jest też promocja. Promocja samego miasta i przez przecież wiele lat miasto współuczestniczyło w dofinansowaniu <clears throat> tego lotniska <clears throat> i utrzymywaniu tego lotniska w postaci tutaj działań marketingowych. No ale od 2017 roku niestety poprzedni prezydent z niemerytorycznych, według mnie, jestem nawet przekonany, że z niemerytorycznych powodów, no, przestał partycypować w tym ważnym przedsięwzięciu.
Zaniechał. No właśnie, bo chciałem zapytać, jak ta współpraca pomiędzy województwem a miastem, czy ona w związku z tym, że zmieniły się władze miasta, jakoś się poprawia, czy są już jakieś rozmowy w kontekście tego, żeby miasto właśnie zaangażowało się we współfinansowanie tego lotniska?
W aspekcie werbalnym <clears throat> i komunikacyjnym to się poprawiło od razu, bo to jest najprostsze. Zresztą mamy tutaj wspólne cele i chyba wspólne oczekiwania mieszkańców. Ale no niestety pan prezydent Pabierowski otrzymał budżet, jaki otrzymał. To nie jest jego budżet, to jest budżet poprzednika. Z tego co wiem, budżet, który starczy, czy starczył, bo już my jesteśmy po połowie roku, niedługo, to generalnie był zaplanowany na pół rok, na pół roku, pewne umowy były podpisane na pół roku i teraz pytanie, co dalej. Więc <laughs> myślę, że w tym roku będzie trudno panu prezydentowi znaleźć wolne środki na współpracę w zakresie portu lotniczego, no ale myślę, że w przyszłym roku będziemy przynajmniej namawiać i rozmawiać z panem prezydentem, żeby właśnie rozważył możliwość przekazania takich środków na rozwój portu.
Panie marszałku, lotnisko to jedno, ale mieszkańcy też mówią, przestańcie inwestować tylko w lotnisko, ale zacznijcie też inwestować w kolej, bo chcielibyśmy mieć lepsze połączenia pomiędzy miastami tutaj lokalnie. Czy w tym zakresie także Urząd Marszałkowski planuje jakieś inwestycje?
I ja między innymi dlatego zdecydowałem się pracować w ogóle w zarządzie. Między innymi dlatego, że to, co się dzieje dzisiaj na kolei, no mówiąc delikatnie, nie cieszy się akceptacją <laughs> pasażerów. I to mówię bardzo delikatnie, bo naprawdę ludzie są oburzeni tym odwoływaniem pociągów notorycznym, tą jakością świadczonych usług. Ja się nie dziwię.
Bo są takie samorządy, które mają swoje spółki kolejowe. Czy województwo lubuskie planuje powołanie swojej spółki?
Proszę mi dokończyć po prostu tylko, bo trzeba jednak opisać pewien tło i atmosferę. Województwo lubuskie daje ogromne pieniądze na przewozy regionalne. To jest ponad 130 milionów złotych. To jest ogromna skala, jak na mały region. My te środki przekazujemy nie naszej spółce, czyli spółce państwowej, która od lat jest nierentowna, tak, która ma tabor, którego wiek jest średni na średnim poziomie 47 lat.
Mówimy o Polregio.
Wiemy, w jakich warunkach pasażerowie jeżdżą. Oczywiście pomijając naszą bazę szynobusową, mamy 23 szynobusy, które oddaliśmy jeszcze w użyczenie Polregio, bo oni nie mają tego taboru. To jest paradoks. Kupujemy, użyczamy, dajemy pieniądze, a jeszcze nie ma dobrej jakości usług. No tak nie może być i musimy to zmienić. Ja chcę to zmienić i to zmienimy. I będziemy rozważać różne scenariusze. Już podjęliśmy pewne decyzje. Bo jeżeli będzie tak dalej, to po prostu będziemy rozmawiać z naszymi partnerami w Wielkopolsce i na Dolnym Śląsku. Tam są, tak jak pan redaktor powiedział, spółki samorządowe. Jeżeli będzie trzeba, to będziemy z nimi realizować niektóre połączenia. Będziemy także dążyć w kierunku, i to analizujemy w tej chwili, powołania własnej spółki samorządowej. W jakim zakresie? Bardziej to będzie spółka transportowa pewnie, nie tylko stricte kolejowa, ale moim zdaniem na pewno nie może być tak, jak jest teraz, no bo to, znaczy jak w ogóle można <laughs> w dzisiejszych czasach akceptować fakt, że jak ktoś chce dojechać do pracy albo do szkoły, nagle mu się odwołuje pociąg. No to jest niedopuszczalne.
Albo się spóźnia, albo faktycznie nie dojeżdża.
Tak.
No to na koniec, panie marszałku, jeszcze dzisiaj o godzinie 18 Polska gra z Austrią. Jaki wynik pan obstawia?
Nie no, oczywiście jako zagorzały fan <laughs> piłki nożnej, nie żartuję, jestem zagorzałym fanem kolarstwa, ale oczywiście bardzo kibicuję Polakom.
Na Euro i na Mistrzostwa Świata zawsze jestem kibicem piłki nożnej. Wiadomo, każdy Polak się zna na piłce nożnej najlepiej, ja też.
Polska mistrzem Polski.
<laughs> Polska mistrzem Polski. Oczywiście wygramy ten mecz. Pierwszy mecz graliśmy o zwycięstwo, dzisiaj gramy o wszystko.
<laughs> To jaki wynik?
I no musimy wygrać, obojętnie. Chciałbym chociażby, żeby było 1-0, taki wynik obstawiam, no bo te 3 punkty są na wagę złota i są po to, żebyśmy nie grali w następnym meczu tylko o honor.
Sebastian Ciemnoczołowski, wicemarszałek województwa lubuskiego, był gościem rozmowy o 9:00. Za uwagę dziękuję Bartłomiej Walkowski.
Dziękuję serdecznie, wszystkiego dobrego.
Rozmowa o 9:00.